Planeta Lem na Zabłociu. Jest decyzja w sprawie utworzenia nowej instytucji kultury. Już w najbliższą niedzielę wybory do Rad Dzielnic. Na narty na Błonia. Polonez na liście niematerialnego dziedzictwa kulturowego ludzkości UNESCO i 81. konkurs na najpiękniejszą szopkę. Tym żyje miasto. Iwona Sitnik-Kornecka. Dzień dobry. Czas na Miejski Serwis Informacyjny. Zaczynamy. Na początek Centrum Literatury i Języka Planeta Lem. Radni zdecydowali o powołaniu nowej instytucji. Siedzibą będzie skład solny. Dotychczasowym najemcom składu, którym kończy się umowa w przyszłym roku, zostanie zaproponowana nowa lokalizacja, czyli Wesoła.
Chcemy, aby Wesoła była kreatywną, kulturalną dzielnicą i tak naprawdę już poprzez otwarcie apteki designu, poprzez stworzenie klasztora kultury, w którym ma swoją siedzibę m.in. Kapela Cracoviensis, dodajemy kolejny budynek starej kuchni, która będzie kuchnią sztuki. I ponieważ stan jest zdecydowanie lepszy niż składu solnego, gdzie są artyści oraz różnego rodzaju organizacje społeczne.
Jako kuratorka kulturalna tej dzielnicy mogę skomentować to miejsce jako wielki potencjał właśnie dla bardzo nieoczywistych działań artystycznych. Jest to dość ciekawy kompleks, który ma dużo zakamarków, duże przestrzenie, małe przestrzenie, średnie. Tak naprawdę każdy może znaleźć tutaj miejsce do twórczości, ale też i miejsce do tego, żeby eksponować tą twórczość. Wydaje się, że te przestrzenie są idealne pod wystawiennictwo również, ale też i po to, żeby zapraszać ludzi do spędzania wolnego czasu przy dobrej herbacie albo kawie.
Kiedy ruszy budowa Planety Lem? Zapytamy już w najbliższy poniedziałek o 7:30 w Nowym Tygodniu. Gościem programu będzie Jerzy Muzyk, zastępca prezydenta Krakowa. W najbliższą niedzielę wybory do Rad Dzielnic. Radni dzielnicowi są waszymi reprezentantami i mogą pomóc w rozwiązaniu wielu lokalnych problemów. Szczegóły głosowania znajdziecie na kraków.pl.
Rady dzielnic wnioskują o wykonanie zadań, realizację tych zadań, odbierają prace budowlane w najbliższej okolicy. Na przykład są to remonty chodników, ogródki jordanowskie. Poza tym rady dzielnic uczestniczą też w konkursach na dyrektorów placówek oświatowych. Rady dzielnic wnioskują do prezydenta bądź do jednostek miejskich o wykonanie pewnych zadań, o które proszą mieszkańcy.
Jeszcze w grudniu krakowski MPK ogłosi przetarg na dostawę nowych tramwajów. Kraków chce zamówić do 90 sztuk niskopodłogowych wagonów, w tym pojazdy o długości ponad 30 metrów, zarówno jednokierunkowe, jak i dwukierunkowe typu Lajkonik, oraz wagony o długości ponad 40 metrów typu Krakowiak. Zakup nowych tramwajów spowoduje, że za 2 lata wszystkie tramwaje jeżdżące po Krakowie będą niskopodłogowe i z klimatyzacją.
Bądź wrażliwy, ustąp miejsca. Apelujemy też o wzajemną życzliwość i wrażliwość na innych. W ramach tej kampanii będziemy zachęcać do ustępowania miejsca siedzącego w krakowskich tramwajach i autobusach pasażerom z ograniczoną mobilnością, seniorom, kobietom w ciąży, opiekunom jadącym z małymi dziećmi i osobom chorym w każdym wieku.
Akcja to tak naprawdę efekt wielu próśb, które do nas trafiały, między innymi ze środowiska seniorów, ale także od kobiet w ciąży. Okazuje się, że oczywiście są takie osoby, które w tramwajach i w autobusach miejsca ustępują, ale jest bardzo wiele osób, które po prostu, nawet jeżeli są osoby starsze, osoby chore, czy kobiety w ciąży w tramwaju czy w autobusie, nie są w stanie po prostu podnieść wzroku z nad telefonu, nie są w stanie ustąpić tego miejsca. Stąd nasza akcja, stąd nasz apel o to, żeby jednak wykazywać się pewną wrażliwością, żeby jednak dostrzec coś poza sobą, dostrzec tych ludzi, którzy jadąc kilkadziesiąt minut w tramwaju czy w autobusie, no nie mogą tego zrobić stojąc, bo jest to dla nich bardzo, bardzo niekomfortowe, a pewnie i niebezpieczne.
Niektóre dzieci niestety musiały Mikołajki spędzić w szpitalu, ale święty Mikołaj nie zapomniał o nich. Kilkuset uśmiechniętych Mikołajów wybrało się do szpitala imienia Żeromskiego z prezentami. Jak zawsze w pierwszy czwartek grudnia na rynku głównym pojawili się szopkarze. Już po raz 81. Szopki, które zwyciężą w tym roku, będziecie mogli oglądać od 11 grudnia na wystawie pokonkursowej w Pałacu Krzysztofory.
No, wyszła nam, ale jak się widzi tutaj te inne szopki, to naprawdę jest bardzo ładne są te inne.
No myślę, że to bardzo fajne, no podoba mi się to, jak to robiliśmy. Dużo postaci jest z plasteliny. Przedstawia ona Józefa i Maryję, którzy mają małe dziecko i Jezuska.
To jest też nasz debiut w tym roku, bo w ogóle jesteśmy pierwszy raz na takim czymś. Pierwszy raz zrobiłyśmy szopkę i mam nadzieję, że co roku będziemy praktykować to, bo jest super, w ogóle ta atmosfera jest świetna.
No, szopkę przede wszystkim tworzyliśmy z miłości do Krakowa, z tego, że po prostu kochamy krakowskie zabytki. Wieża Mariacka, jak wchodzę do rynku, to zawsze takie czuję wow. I bardzo chciałam, tak się złożyło w moim życiu, że miałam czas, bo ja wiedziałam, że to jest dużo pracy. Bardzo mi pomogła córka, ja ją nazywam dyrektorem artystycznym.
Jeszcze tego nie było, takiej stałej z drewna, a mówię, spróbuję zrobić malutką szopeczkę drewnianą. No i myślę, że mi się udała.
Najbardziej mi się podobają te szopki dla dorosłych, ale ta szopka, mam nadzieję, że zdobędzie chociaż trzecie miejsce.
Smażony karp, zupa grzybowa, a także kapusta z grochem, czyli przedświąteczna akcja Karp dla Krakowa. Za nami bezpłatny poczęstunek na Małym Rynku i Rynku Podgórskim. Przed nami spotkanie na parkingu przy pętli tramwajowej Kurdwanów Park and Ride, na Placu Inwalidów i przy Nowohuckim Centrum Kultury. Szczegóły znajdziecie na kraków.pl.
Super, po prostu rybka jest super. Akcja jest fantastyczna, jestem zachwycona.
Chcę skosztować, jako krakowianka wypada w końcu.
Bardzo fajnie. Pomoc dla ludzi.
Tutaj wspaniała ryba, rewelacyjny karp. Wszyscy czujemy ten znakomity zapach, a to pobudza nasze kubeczki smakowe, żeby natychmiast go zjeść na miejscu. Ale niektórzy niestety mają starszych schorowanych współbraci, żonę, siostrę, brata, męża i przynoszą dla nich także potrawy i pakujemy im wtedy do hermetyzowanych pudełek.
To jest <clears throat> dla niektórych najlepszy prezent bożonarodzeniowy. To jest ważne.
Bardzo dobra rybka.
A kapusta?
Kapustka też bardzo dobra, zupka też bardzo dobra, a przede wszystkim chlebuś.
Błonia czekają na narciarzy biegowych. Macie do dyspozycji dwie duże pętle, dzięki którym okrążenie na nartach największej łąki w mieście będzie wygodne. Można więc jeździć parami albo w dwóch kierunkach. Korzystajcie, póki jest śnieg.
Pierwsze osoby, które chciały skorzystać z tego toru, ruszyły na szusowanie po największej miejskiej łące. Ci, którzy tych biegówek chcą spróbować, nie muszą wyprawiać się za miasto. Zapraszamy na krakowskie Błonia. Powstała duża pętla, która będzie prowadzić nas wokół całych Błoń. Obok jeszcze jedno okrążenie, tak żeby można było jeździć parami albo w dwóch kierunkach. Na środku powstała mniejsza pętla, więc taki skromniejszy trening też można sobie zafundować, chociażby nawet po pracy. I myślę, że to jest w tym wszystkim najfajniejsze, że często ta wyprawa na narty kojarzy nam się z wyjazdem poza miasto, natomiast w Krakowie przy tej ilości śniegu mamy wspaniałą możliwość, żeby narciarstwa biegowego spróbować praktycznie w samym centrum miasta, do czego zachęcamy.
Polonez na liście niematerialnego dziedzictwa kulturowego ludzkości UNESCO. Ten wyjątkowy taniec o podniosłym, a jednocześnie radosnym charakterze nieraz gościł na krakowskim rynku głównym. Otwiera także każdą studniówkę w Polsce.
Mimo mrozu i śniegu poranne zajęcia fitness dla ciała i ducha na pomostach na Zakrzówku cieszą się sporym zainteresowaniem. Tym razem panie ćwiczyły z Mikołajem.
Ho, ho, ho! Są tu jakieś grzeczne panie, które grzecznie ćwiczą?
I wydech na dół. Zostajemy na dole i pompa. Na udka.
To, że po prostu sobie ćwiczymy tutaj, to jest najlepsze, co możemy zrobić dla swojego zdrowia na świeżym powietrzu.
Dołączyłam dosłownie 2 tygodnie temu do tej grupy. Każdy robi tyle, na tyle, na ile ciało mu pozwala, nikt tutaj nikogo nie ciśnie, do wody wchodzimy, jak jesteśmy już rozgrzane troszkę.
I tak kończymy dzisiejsze wydanie Miejskiego Serwisu Informacyjnego. Trzymajcie się ciepło. Dziękuję za uwagę. Dobrego dnia i do zobaczenia.